Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części diabelskiego, w kolejnym filmie z cyklu Diabelski Młyn. W zasadzie zastanawiałem się nad tym, czy nie umieścić tego filmu w playliście War Thunder po polsku, ale z racji tego, że mam tutaj zamiar nieco porównać to, co wyprawia Gaijin z innymi um, producentami gier i niektórymi również konkurencyjnymi, dlatego jest jak jest. Otóż, jak zapewne wiecie, Space Race jest w toku, budujemy pojazdy. No właśnie, obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć, sowiecki specjalny czołg, ciężki czołg, który nie jest niczym nowym w grze, bo w plikach w zasadzie istnieje już od czternastego bodajże kwietnia dwa tysiące osiemnastego. Pojazd stworzony przez pana, o którym już wspominałem. Jego nick to Beckett i jego pracę możecie znaleźć na Live Thunder. Zresztą wiele z jego tworów, że tak powiem, znalazło się już w grze. On wciąż tworzy kolejne i nie byłbym wcale zdziwiony, gdyby kolejne z nich wkrótce się pojawiły, chociaż co niektóre mam nadzieję, że nigdy w grze się pojawić nie będą miały prawa, chociaż to, w jaki sposób, nazwijmy to, rozwija się Gaijin, w zasadzie nie wyklucza niczego. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, o czym mówię, po prostu wejdźcie na Live Thunder i w zakładce pojazdy poszukajcie kreatora o niku Beckett. To tak, żeby nie było za łatwo. Event, który nie jest niczym nowym, cykliczny, tak więc to nie jest coś takiego, że specjalnie dla Was, a już w ogóle dlatego, że mamy teraz tą pandemię oraz samoizolację, czy kwarantannę, jak wolicie. To nie dlatego Gaijin to wcale zrobił. Tak jak powiedziałem, jest to event cykliczny, co niektórzy lubią z różnych powodów. Ten crafting, ten rodzaj budowania pojazdów, jaki w tym momencie mamy, według mojej opinii on jest absolutnie nieprzyjazny dla nowych graczy. No i właśnie, tutaj należałoby wspomnieć o podejściu do marketingu podobnie, ponownie firmy Gaijin. Otóż jak do tej pory zawsze twierdziłem, że jeżeli chodzi o marketing, Gaijin wszystko robi poprawnie. To znaczy wiedzą, jak wycisnąć kasę, czy nam się to podoba, czy nie, wiedzieli, jak to zrobić. W tym momencie przegapili przeolbrzymią szansę na to, aby pozyskać mnóstwo nowych graczy. Z racji tego, że są limity wychodzenia z domu, prośby o pozostanie w domu, w zależności od kraju, wie, wiele osób spędza czas przed komputerami, spędza czas w domu, nudząc się. I to jest najlepsze, najlepszy moment na to, aby przyciągnąć właśnie nowych graczy. Czy tego rodzaju event spowoduje napływ dużej ilości nowych użytkowników War Thunder? No nie wydaje mi się. Tym bardziej, że w Gaijin ogólnie, jak już zapewne no wszyscy chyba wiedzą, że stawia teraz bardziej na te nowoczesne pojazdy, które regularnie pojawiają się w grze. Jeżeli to miałoby przyciągnąć nowych graczy, no to umówmy się, ile czasu zajmie przeciętnemu graczowi dojście do pierwszych, nie wiem, no, Abramsów, Leopardów, czy tych pozostałych pojazdów z, nazwijmy to umownie, wyższej czy najwyższej półki. Ci z Was, którzy doszli do tego poziomu, doskonale to wiedzą. No właśnie, jak radzi sobie konkurencja? No, No konkurencja radzi sobie z tym znacznie lepiej. Na przykład Wargaming, Wargaming, czyli główny rywal Gaijin, zafundował swoim użytkownikom czternaście dni premium, tak za darmo. Zastanawiam się, dlaczego Gaijin nie zrobił czegoś takiego? Czy kosztowałoby to ich miliony euro strat, czy, czy czego oni się obawiali, że gracze zbyt szybko osiągną jakiś pewien poziom? I tak grindowanie czy ekspienie kolejnych pojazdów jest wystarczająco trudne. I te czternaście dni spowodowałoby tylko tyle, że więcej ludzi w tym samym czasie zaczęłoby grać. Tym bardziej teraz, kiedy mamy event i jest szansa na to, aby podekspić, wygrindować właśnie kolejne własne maszyny. Gaijin przegapił to niemiłosiernie i uważam, że zapłaci za to bardzo srogo. Tym bardziej, że Wargaming rozpoczął bardzo agresywną kampanię w tym momencie. Oprócz tych czternastu dni premii porozsyłał do co bardziej znanych youtuberów najróżniejsze promocyjne kody, którymi mają dzielić się ze swoimi widzami. Możecie znaleźć reklamy World of Warships i pozostałych produktów Wargamingu, ale głównie to zauważyłem ostatnim czasem. Możecie znaleźć na najróżniejszych portalach, nawet w telewizji, plakatach, internecie, et cetera, et cetera. Nawet taki youtuber, którego możecie znać z reklam, głównie shooterów, Battlefield czy, czy temu podobnych, Mestre, konkretny facet, nawet jemu zdarzyło się ostatnim czasem poświęcić cały odcinek odnośnie World of Warships.
Przyznam się Wam uczciwie, że nawet mi skapnęła jakaś paczka z kontem czternastodniowym i bodajże tysiącem dublonów i jakimś cruiserem na erze drugiej. Ale z racji tego, że mam tylko jedną taką paczkę i jest to paczka dla nowego użytkownika, tak więc nawet nie będę tego tutaj zamieszczał, ale to już samo w sobie coś mówi. Pozostałe gry, jak inni sobie radzą? Według mnie najlepiej radzi sobie ze wszystkich w tym momencie na rynku wydawców firma Activision. Twórca Call of Duty, najnowszego Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, jak zapewne wiecie, jakiś czas temu opublikowała darmową wersję gry o nazwie Warzone. Warzone, który pobił wszelkie rekordy, jeżeli chodzi o liczbę graczy i to graczy w tym samym czasie. W pierwszych kilku dniach tą grę pobrało i zaczęło w nią grać, co jest najważniejsze, uwaga, ponad trzydzieści milionów ludzi. trzydzieści milionów osobnych kont, także trzydzieści milionów ludzi zaczęło grać w grę Call of Duty, wersję Warzone, która jest wciąż możliwa do pobrania. Popularność przerosła na największe oczekiwania Activision do tego stopnia, że pojawiały się i wciąż się pojawiają nieliczne już co prawda, bo naprawiane regularnie, ale problemy z grywalnością na serwerach, bo po prostu to Activision nie było przygotowane aż na takie oblężenie. Ale tak jak Activision wciągnęło nosem serię Battlefield, tak Wargaming takimi prostymi zagraniami, e, można to nawet nazwać pod publiczkę, ale, ale czuć tą empatię i przecież to nie kosztuje nic te firmy, aby dać jakiś content za darmo, jakiś, no, tym bardziej, że to jest czasowe, te, te konto premium dawane przez Wargaming to jest, nie jest nic na stałe, to jest czternaście dni konta premium, po czternastu dniach ono przepada, tak więc nie jest żaden big deal. Dlaczego Gaijin nie poszedł na coś takiego? Bo to jest Gaijin. Wracając do Activision i Call of Duty, a, a jakby tego nie wystarczyło, do okienka Warzone Activision dodało jeszcze element rozgrywki multiplayer takiej normalnej, do której dostęp mają ci, którzy posiadają pełną wersję gry, aby dać spróbować pozostałym graczom, jak wygląda taka rozgrywka. Ciekawe, ciekawy temat jest tutaj wokół map, które i, i typu rozgrywki, jakie Activision dodało. I to jest również rzecz, której brakuje i prawdopodobnie nigdy nie doczekamy się, jeżeli chodzi o, o Gaijin. A mianowicie na Twitterze Activision zrobiło głosowanie na e, tryb, jaki gracze chcieliby, aby został dodany do gry. Wymienionych było kilka z tych trybów, jednakże w komentarzach zamiast głosować na te podane przez Activision, wszyscy pisali e, Shoot House. To jest Shoot House, to jest e, taka, nazwijmy to, zamknięte, zamknięty obiekt e, przypominający trochę strzelnicę, ale lubiany przez graczy. Mapa jest mała, bardzo łatwo tam się expi nasze pukawki, trup się ścieli gęsto, że tak powiem. I przez to te, ten, ten Shooting House jest bardzo lubiany. Ale Shooting House nie było na liście. Co zrobił Activision? Gracze chcą Shooting House, to dali Shooting House. Nie dodali tych map, które zaproponowali w głosowaniu, tylko dodali te, których życzą sobie gracze, bo ta gra jest dla, dla graczy, a nie dla nich. Oprócz tego dodali jeszcze jedną mapę, Atlas Superstore. To jest w zasadzie, jeżeli chodzi o wielkość, bardzo zbliżona lokacja, ale tak, żeby nie było monotonii. Dwie mapy, Activision nie kosztowało to nic, a gracze mają możliwość spróbowania się w, w rozgrywkach multiplayer, a przede wszystkim zagrania wspólnie we większej grupie, bo można tworzyć regimenty w Call of Duty, czyli coś na zasadzie dywizjonów czy klanów, a sam Warzone, czyli Battle Royale i Plunder, czyli łupieżca, tam możliwość była grania, czy jest grania tylko w drużynach trzyosobowych. Tak więc tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w szerszej perspektywie. A co Gaijin robi? A Gaijin robi event, który jeszcze trwa, daje wam bardzo użyteczne tipsy, jak w stylu na przykład pamiętajcie, aby skorzystać z rynku, możecie na nim wymienić niepotrzebne materiały i zdobyć brakujące. Really? Wymienić? Czy raczej sprzedać ze stratą i kupić z zyskiem, ale no właśnie z zyskiem dla kogo? E, nie wiem, czy, czy, czy Gaijin chce stworzyć tutaj nowe pokolenie maklerów giełdowych, czy w ogóle jaki plan tutaj jest, bo im bardziej patrzę na to, co Gaijin wyprawia z moją ulubioną grą, żeby było wszystko jasne, tym bardziej myślę, że jedyny ich plan to jest zniechęcenie jak największej ilości graczy, albo sprawdzenie, jak daleko mogą się posunąć, aby to wszystko się rozpieprzyło totalnie.
I wtedy wyjdzie nowy projekt Gaijin, jakim będzie Enlisted, i nauczeni doświadczeniami z War Thunder prawdopodobnie co niektórych rzeczy zaniechają. Ale tu wydaje mi się, że popłynąłem za bardzo z moją fantazją i do tego nie dojdzie, bo Gaijin i ludzie pracujący przede wszystkim tam według mnie nie uczą się niczego. Tam jest rutyna, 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 jeszcze raz rutyna. Do tego jest niechlujstwo, nieład i wszystko, co, czego nie powinno być w tego typu produkcjach. Prosty przykład. Jeżeli wejdź, wejdziecie sobie na stronę oficjalną Gaijin, czy pamiętacie, czy pamiętacie, którego wyszła, wyszedł update z drzewkiem szwedzkim? To był szesnastego marca. No i teraz, skoro były te wielkie testy na dev serwerach, nie dało się tam wykryć e, większości, nazwijmy to, możliwych występujących błędów? Chyba nie, bo e, okazuje się, że ten dev server, to tak jak powiedziałem, to był również zabieg marketingowy, to była reklama tego, co już wkrótce wyjdzie. No i proszę, szesnastego, szesnastego marca wychodzi, e, wychodzi drzewko szwedzkie, szesnastego, siedemnastego już mamy pierwszą łatkę, okej, coś tam nie pykło, trzeba naprawić, ale osiemnastego jest kolejna. No dobra, do dwóch razy sztuka, ale dziewiętnastego mamy kolejną, dwudziestego mamy kolejną, dwudziestego trzeciego mamy kolejną, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego, pierwszego kwietnia oraz trzeciego kwietnia. O co tutaj chodzi? Czy ktoś w tym momencie potrafi usprawiedliwić firmę Gaijin? Oczywiście muszę też wspomnieć o tym, że Gaijin wprowadza zmiany w battle ratingach i to wszystko oczywiście dla Was, żeby lepiej Wam się grało. Tylko że to było również do przewidzenia, bo zawsze jest tak, że wychodzi nowe drzewko, nowa nacja czy nowe pojazdy i, i później trzeba przebudować te battle ratingi. Więcej o battle ratingach znajdziecie na, na forum, poszukajcie sami. I teraz tak, jeżeli chodzi o tych z Was, którzy grają w tą grę dlatego, że jest for free. Okej, ja to rozumiem. Wy nawet nie macie prawa, nawet jakbyście chcieli narzekać na tą grę, nie macie prawa na nią narzekać, bo dostajecie coś za darmo, możecie się bawić, co by to nie było i, i nie musicie za to płacić. Ale jest wielu graczy, którzy no, niejako zmuszeni przez swoje targety w grze są do tego, aby wyłożyć jakieś pieniądze, a inni po prostu Nie wiem, no, no mają taki kaprys, mają możliwości finansowe i płacą za niektóre kontenty właśnie w grze War Thunder. I ci gracze mają prawo na, narzekać, bo jest stare powiedzenie, nasz klient, nasz pan. Tak więc jeżeli zapłaciliście cokolwiek przez ten okres, jaki graliście, rozbijecie sobie to na miesiące, to wyjdzie wam jakaś tam miesią-, miesięczna opłata na, na, na tą grę. Jeżeli przykładowo w ciągu dziesięciu miesięcy wygraliście, wydaliście dziesięć złotych, to wychodzi złotówka miesięcznie, ale to jest coś w stylu abonamentu. Czyli wciąż płacicie, nawet jeżeli to jest jedna złotówka. Dajecie pieniądze komuś za coś i macie prawo do tego, aby czegoś wymagać. Co robi Gaijin? Pokazuje wam środkowy palec. W zasadzie nie. Środkowy palec oni pokazywali dawno temu. W tym momencie zdjęli majty do kostek i wypięli się swoją włochatą ruską dupą. Jeżeli się wam nie podoba to, co powiedziałem, Boguś przedstawi e, mój punkt widzenia.
Wypierdalać.
Pamiętajcie, że ja tutaj nikogo na siłę nie przyciągam. Jeżeli się ze mną zgadzacie, nie będę wcale tym zdziwiony. Jeżeli nie, każdy ma prawo do swojej własnej opinii. A jestem ciekaw, w jaki sposób oprócz War Thunder spędzacie ten czas kwarantanny. Co porobiacie, czy oglądacie filmy, jakie filmy oglądacie? Może ja bym coś podłapał, bo lubię sobie czasu do czasu coś zapodać. Czy są jakieś inne tytuły gier, które próbujecie, czy znaleźliście coś nowego, wartego tego, aby opowiedzieć coś szerzej w kolejnych odcinkach. Zapraszam Was do dyskusji. Zresztą wiele więcej do roboty w tym momencie nie macie. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, um, uważajcie przede wszystkim na siebie. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć.